3, 2, 1 jesteśmy, udało się, bo ja szczerze mówiąc nie podejrzewałem, że dzisiaj przyjadę po tym, jak wybuchła ta wielka burza w padoku MotoGP.
Burza to wybuchła w Warszawie i się tego bałeś tak naprawdę, no.
Oczywiście, że tak. Lało jak z cebra, ale tak na poważnie to dzisiaj bomba wybuchła. W końcu potwierdzenie tego, no to czekaliśmy tak naprawdę od dłuższego czasu.
No to jaka to bomba? To jaka to bomba?
No bomba, no bomba, no wiesz, no to jest bomba jednak. Jak za chwileczkę tutaj nie będzie w salonie plakatów Valentino Rossiego.
Bomba to jest jak facet zastanawia się, czy będzie mógł ruszać ręką, a za kilka miesięcy wygrywa MotoGP. To jest bomba, Grzesiu.
Bomba to jest to, że niektórzy w niego nie wierzyli. Mówili, że nie no, o czym ty mówisz, to ja się nie znam na wyścigach, jak on wygra w tym sezonie.
No, prawda jest taka, że im więcej idziemy, wgłębiamy się teraz i bardziej Marquez się otwiera i mamy więcej wywiadów, dowiadujemy się, co tak naprawdę się z Markiem Marquezem działo. Dzisiaj już nie ma wątpliwości w to, co było mówione w zeszłym roku, że Marc może zakończyć karierę.
Tak.
On dzisiaj, kiedy był pytany o porównanie tej kontuzji z tamtą w Malezji, z tym problemami, że może stracić wzrok, z tym, co było teraz, mówi, to było chwila. Teraz miałem bardzo długo. Ja w ogóle w pewnym momencie nie myślałem o wyścigach, o powrocie, o zwycięstwa. Słuchajcie, ja myślałem o tym, czy ja będę ruszał ręką, czy ja nie będę kaleką.
Czy ja będę mógł się napić kawy po prostu prawą ręką?
To są rzeczy niesamowite, a więc plotki, które wtedy myśleliśmy, że były plotkami, dzisiaj wiemy, że to były fakty po prostu przeciekające, wyciekające od Marca Marqueza. On naprawdę, jego starty w wyścigach motocyklowych stały pod znakiem zapytania. Kariera najlepszego zawodnika ostatnich lat wisiała znowu na cieniutkim włosku, ale na szczęście udało się. Udało się, łzy, cieszyli się, no powiem w zasadzie chyba wszyscy. Ja nie wiem, czy jest ktoś związany z wyścigami, kto tak naprawdę się nie cieszył z tego, że widzimy, że człowiek wstaje, człowiek powraca ciężką pracą, dochodzi do tego, do czego doszedł Marc Marquez w tym wyścigu. Ja byłem jednym z tych, którzy uważali, że to jeszcze w tej rundzie jest niemożliwe. Wiedziałem, że to jest tor, gdzie wszystko sprzyja pod Marca Marqueza, poza no, może takimi rzeczami jak upał i te trzy prawe zakręty. Co powiedział Marc Marquez? Że trzy zakręty nie. Jedynie zakręt, przerzucenie motocykla z dziesiątki w prawo w 11.
11.
Zresztą widzieliśmy to w wyścigu, tracił bardzo dużo, około ćwierć sekundy.
To było widać, tak.
Natomiast w pozostałych miejscach, co ciekawe, co powiedział Marc Marquez, ja byłem jeszcze silniejszy, bo moja lewa strona, przez to, że jestem z prawej strony, można powiedzieć, lekko upośledzony, jest już tak rozwinięta, że jestem tak precyzyjny i tak silny, że po prostu w tych lewych szło mi zdecydowanie lepiej.
Znamienne były słowa Oliveiry. W tym spotkaniu takim, czekając na wywiady telewizyjne, Oliveira powiedział, że w pierwszym sektorze nie był absolutnie w stanie nic zrobić z Marquezem.
Mówię, że sektor 1, sektor 2 Marquez odjeżdżał, ale faktycznie jedynka
Tak, to koniec. Ale fajna historia.
Fajna historia z Doohanem. Uważam, że to jest też taka rzecz, która pokazuje, jak to były ciężkie chwile dla Marqueza, bo powiedział, że spotkał się w Mugello najpierw z Mickiem Doohanem, który miał przecież ogromne problemy z nogą i potem stwierdził, ok, dzwonię, potrzebuję porozmawiać, zrozumieć, czy był w tym samym miejscu, co ja, i powiedział, zadzwoniłem i 30 minut się nie odzywałem, po prostu Mick mówił. Koniec, kropka. To było tak fajne. Widać, jak mu to było potrzebne bardzo.
Bardzo dużo mu to pomogło.
Widać, jak to było potrzebne, żeby zrozumieć, że to jest rzecz naturalna. I też Alberto Puig też o tym mówił, że bardzo fajny artykuł Matta Oxleya. Alberto Puig powiedział, że on przecież ma wszczepioną kość krowią w nogę, on nie ma swojej kości. I mówi, ja jak wróciłem na motocykl, byłem w stanie jechać szybko, ale po prostu czasami będąc zawodnikiem, który ma walczyć o tytuł mistrza, trzeba być absolutnym szaleńcem. I ja już tego szaleństwa w sobie nie miałem. Już wiedziałem, jak to jest bardzo niebezpieczne.
No faktycznie ta rozmowa, nawiązanie w ogóle do tych starszych zawodników, do przyszłości, czerpanie przez Marqueza, to jest też umiejętność mistrza, bo też trzeba wiedzieć właśnie, jak w takich sytuacjach się zachować. Jedni się podłamią, inni to, że on porozmawiał z Mickiem Doohanem, to, że zaznaczam Doohanem, to <laughs> naprawdę mu pomogło. Zresztą to śmieszne, bo akurat to są początki, kiedy ja się interesowałem MotoGP. Tam 92 rok to wtedy ta kontuzja Micka Doohana, o ile się nie mylę.
Tak, tak, dokładnie.
No ja sobie to gdzieś tam pamiętam właśnie i to teraz przypomnę. Naprawdę, no, wzruszający moment, no i siła Marqueza w wyścigu i ten cwaniactwo, ten spryt jego, no bo powiedzmy, jak przypomnę sobie, jak wyglądał wyścig. Marquez na samym początku, Quartararo, kolejny dobry kwalifikacje, co prawda z pole position Zarco, ale Quartararo, no, wydawało się, że wystartował w pierwszym momencie najlepiej. Jak sam później powiedział, problemy na hamowaniu zawsze miał w pierwszym zakręcie wyścigu, jak się później okazało, i nie był w stanie, kurczę, tam się wbić i został faktycznie pozamykany.
Nie jest tak pewny, powiedział.
Marquez to wyczucie na początku, od razu przebijanie się. Aleix Espargaro, początek wyścigu rewelacyjny, no ale później, kiedy już Marquez doszedł do pierwszego miejsca, kiedy pojawiły się krople deszczu, Marquez powiedział: <laughs> jestem w domu, jestem w domu.
<laughs> To moje. <laughs>
No i faktycznie, no powiem szczerze, jaki najlepszy mój wyścig, który pamiętam, no, którego tak bardzo dobrze wspominam, czy on był najlepszy, nieważne, w każdym razie Mistrzostwa Europy w Poznaniu. Świetny start, trochę na początku z Pawłem Szkopką się ścigałem, potem odskoczyłem na tej pierwszej pozycji i dokładnie taka sama sytuacja jak tutaj. Zaczęło lekko kropić. Z tym, że w tym wyścigu ja byłem tym Aleixem Espargaro, czyli po prostu Straciłem tak kompletnie wyczucie motocykla, tak? Jakiś taki strach czy coś. No ja nie należę do strachliwych, no ale po prostu coś tak mnie sparaliżowało, nie czułem tej nawierzchni i odpadłem. Marquez tutaj jest tym przeciwieństwem. Kiedy inni właśnie tracą, on wtedy powiedział, to jest moje. No i po prostu wykorzystał maksymalnie ten moment. Mówił chyba Jack Miller, my weszliśmy na 22, a on cały czas trzymał tam niskie te okrążenia, tam niskie 22.0 czy coś i po prostu zaczął w tym momencie odjeżdżać. On zbudował przewagę wtedy chyba na poziomie 2 sekund, tak, chyba jedne, dwa kółka zrobił około 2 sekund przewagi, które później jechał Marquez z taką olbrzymią precyzją.
Na jednym okrążeniu tak naprawdę, jednym, półtora okrążenia, tak.
Ta koncentracja u niego wynikająca z tej chęci zwycięstwa, ale z drugiej strony też, co jest, uważam, super istotne, on się nie nakręcił i on cały czas mówił to, co nakręcali dziennikarze, wszyscy w koło, że tutaj. On cały czas to studził i to pomogło mu w tym weekend, bo on nie miał presji na wynik. On mówi, nie, to jeszcze nie ten czas, to nie ten moment, ja wiem, że ten tor, tu, ale to piąte miejsce, trzecie będzie dobrze, nie ma co, nie nakręcam się, nakręcam. I to też mu dało, że on miał duży luz, plus jak wrzucił tą swoją koncentrację, taką mistrzowską koncentrację, no to była no po prostu poezja.
Niektórzy mówili, że Oliveira, że Marquez, że to taki wyścig nijaki, że Oliveira nie wykorzystał swojej szansy. Oliveira jechał na 100%. On powiedział, gdy Marquez 3-4 okrążenia przed końcem jeszcze podkręcił tempo, Oliveira powiedział, nie miałem żadnej odpowiedzi na jego tempo. Absolutnie, nie miałem opon, ślizgałem się. Mówię, nie, no nie ma to absolutnie sensu, żeby cisnąć i spróbować jeszcze atakować. Świetny wyścig Miguela Oliveiry, KTM, znowu potwierdzenie, że w rękach Miguela Oliveiry jest niezwykle.
Choć tutaj oczywiście początek wyścigu słaby, ale Binder też nieźle, przecież
Binder na czwartym miejscu zakończył.
końcówka wyścigu świetna. Quartararo też Stefanie w tej rozmowie właśnie, co mówiłeś przed konferencją prasową, mówi,
Chyba na YouTubie jest ten taki 3-minutowy dosłownie fragmencik na YouTubie MotoGP, można go obejrzeć.
co ciekawe, najpierw rozmawiam po francusku, Oliveira z Quartararo, potem jak się pojawia Jack Miller, dopiero przechodzą na angielski. Prawdziwi poligloci, wykształceni ci nasi zawodnicy w MotoGP.
Oczywiście.
Quartararo mówi, ale mieliście tempo. Jaki wyjechaliście czas? A to mówi 21,7, 21,8, później Marquez docisnął, ja nie byłem w stanie to utrzymać. A Quartararo mówi, 21, chyba ja żadnego kółka nie zrobiłem, a jechałem totalny limit, limit, limit.
Tak.
Ale jak już jesteśmy przy tych czasach, to też ciekawe, bo pamiętasz, no, w czwartym treningu Quartararo tych 21 robił bardzo dużo.
21,5 tam było średnie.
Najwięcej Oliveira, ale Quartararo robił. I to zrobił 30, tam bardzo dużo okrążeń, tam chyba nie zjeżdżał w ogóle w tej sesji, nakręcił dużo tych kółek i miał te 21. Dlaczego to mu się nie dało w wyścigu?
Temperatura może inna, trochę, no tak.
Niższa troszkę była temperatura. No też było takie pytanie do Marqueza, czy uważasz, że ta niższa temperatura asfaltu w wyścigu czy ci troszkę nie pomogła?
Powiedział, że nie ma znaczenia.
No, że
Powiedział, że nie ma znaczenia. Ciekawe jest w ogóle to, co się stało z Yamahą, bo mówimy o tym Quartararo na pozycji trzeciej, Vinales, koszmar absolutny znowu, Franco Morbidelli znowu niezadowolony, niezadowolony także Valentino Rossi i Rossi mówi tak.
To nie jest tak, że Quartararo nie ma problemów. On ma dokładnie te same problemy co my, tylko potrafi sobie w jakiś tam sposób jeszcze to poskładać, bo startuje z pierwszej pozycji i nie musi walczyć w środku grupy. Morbidelli powiedział, Vinales powiedział na briefingu, słuchaj, ja wyprzedzać? Ja jechałem z Luką Marinim, Eneą Bastianinim i niby ustawiałem się, żeby ich wyprzedzić w dół przez wodospad, znaczy Ralfa Waldmana zakręt i w dół, ale oni mi odjeżdżali po 100-150 metrów na tej prostej. Nie był w stanie...
No, 150 metrów, nie, ale wystarczy, że 3 metry odjeżdżali długość motocykla, czy 4-5 i to już i tak.
I to jest koniec zabawy. I Franco Morbidelli mówi dokładnie to samo, że z takim motocyklem nie ma szans walczyć. Vinales powiedział coś grubszego na briefingu. Powiedział, że
Czuł się jak motocykl Moto 2.
w Assen nawet motocyklem Moto2 jest w stanie walczyć, natomiast tutaj to nie było szans. No i to jest po prostu odniesienie do słów kiedyś Fernando Alonso, kiedy to jadąc Hondą
Czyli co, znowu mamy sytuację,
GP2 Engine.
że mamy taką sytuację w Yamaha jak w Hondzie, że Yamaha troszeczkę siadła i tylko jest Quartararo, który robi różnicę. Powiem tak, dzisiaj to MotoGP jest tak wyciągnięte i dokładnie, że chyba jest wreszcie to, co ja lubię najbardziej.
Te różnice są tak małe.
Czyli, że nie różnicę robi motocykl, a robi zawodnik.
Głowa.
Zawodnik. Ja sobie tak prześledziłem, nie trzeba sobie śledzić specjalnie, spojrzałem sobie na wyniki tego sezonu, to przerażająca regularność jest Fabio Quartararo. Tak. Gdyby poza pierwszym wyścigiem, gdzie Quartararo był piąty, on cały czas wali w pierwsze miejsce albo w trzecie. Wiadomo, wyścig z odpiętym kombinezonem dostał karę i spadł ileś pozycji i w efekcie był szósty, ale gdyby nie to, to Quartararo byłby znowu na podium, kto wie, może by wygrał, ale to już nie ma co gdybać. No i to przedramię, gdzie spadł na 17 miejsce, gdzie jechał po prostu, no też narzucając swoje tempo i będąc najszybszy.
Rewelacyjnie.
On robi dziś olbrzymią różnicę. Jest jeszcze dojrzalszy i na przykład on mówi trochę inaczej, mówi, że z tym motocyklem jest okej. No tak jakby po prostu on to czuje, on to robi i ten motocykl jest stricte pod niego, no nie wiem, czy bo może po prostu, nie no,
Ale brakowało mu, brakowało mu. Mówił, że brakowało mu troszeczkę i nie czuł się komfortowo przez cały weekend. I tego komfortu też nie miał na tyle, żeby powalczyć z Oliveirą.
no tak, ale jak mówi w porównaniu do zeszłego sezonu, gdzie nasz motocykl w niektórych miejscach w ogóle nie funkcjonował, a w innych funkcjonował, no i tu się właśnie zastanawiam, czy jest dużo lepiej, czy Quartararo jest troszeczkę,
Tak, tak. Jest dużo lepiej. Czy Quarta... Ja myślę, że to o czym powiedziałeś, że jednak zawodnik robi różnicę, ten spokój też psychiczny Fabio Quartararo powoduje, że on na mniej rzeczy zwraca uwagę, to znaczy mniej mu rzeczy przeszkadza. U Vinalesa te wahania są tak gigantyczne, że te wahania się skończą zerwaniem kontraktu za chwileczkę.
to prawda. Ale temperament Quartararo też ma, bo przecież też nasi widzowie zauważają, jak tam się denerwuje, przeżywa, mimo że już miało tego nie być, to jeszcze cały czas te nerwy są.
No ma, oczywiście, że ma. No tak.
No ale powiedzmy jeszcze trochę o tym wyścigu, bo Zarco z pole position, wysoko Jack Miller.
I pytałem Zarko, o co chodzi.
Powiedział, że się przegrzewałem oponę. Od 10. okrążenia w tych lewych, długich prowadzących do dziesiątki ja nie miałem opony.
Jack Miller mówił, że jazda jak na lodzie.
Tak, dokładnie to samo.
Kompletnie
Natomiast ciekawą rzecz powiedział Marini. Marini powiedział, ja nie miałem, pytam się Luki Mariniego, który od razu pierwsza rzecz, którą zapytał, oglądałeś mecz? <laughs> Ja mówię, oglądałem. No i co, fajnie zagraliście. No zagrali, wygrali. Ale Luca Marini mówi, bo Zarco opowiedział, że miał problemy z tyłem. Czy ty miałeś problemy z tyłem? On mówi, nie, nie miałem z przodem problemu, bo jechałem w grupie i nie byłem w stanie schłodzić opony, przedniej opony. I z tego wynikały jego problemy jak gdyby w środku wyścigu. Natomiast ciekawe, Zarco i Miller, ale oni nie byli załamani. Oni zdawali sobie sprawę, że to będzie bardzo dla nich trudny tor.
narzekaliśmy na Pecco Bagnaię w wyścigu nawet też, bo był daleko, a Zarco walczył z przodu z Jackiem Millerem, <laughs> a końcówka Pecco Bagnaii zupełnie inna niż Zarco.
Pecco Bagnaia.
Może faktycznie on nie miał tam, on szedł do przodu, wyprzedzał, no w końcu wyprzedził i Jacka Millera i wyprzedził Zarco.
On nie miał problemów z oponą natomiast. Zarco.
Zarco skończył na 8. miejscu, Jack Miller był 6, Pecco Bagnaia 5. No, także oni lecieli w dół, lecieli w dół, no ale jeszcze Espargaro też, no początek wyścigu rewelacyjny, no przecież prowadził wyścig, bił się z Marquezem, potem jednak spadł na 7. miejsce, więc
Wściekał się na niego Jack Miller. Wściekał się na Aleixa Espargaro, powiedzieli, no nie, no to po prostu niewiarygodne, nie byliśmy w stanie go wyprzedzić.
no, to prawda.
To też było fajne.
To taki ten wyścig z dwoma twarzami, no pierwsza część i druga część. Ci, co jechali z przodu, spadli, ci, co jechali z tyłu, zaczęli iść jak Pecco Bagnaia, właśnie Binder, jak Quartararo, który przecież też utrzymał te opony z pierwszej części wyścigu i w drugiej jechał lepiej. No i oczywiście no, Oliveira, który też się przebił, on nie był na początku przecież wysoko, on też doszedł, no kto wie.
I to powiedział, że był jego problem.
No i to był jego problem, no, kto wie, co by, znaczy, inaczej, gdyby nie było deszczu, ja myślę, żebyśmy mieli taką wojnę do końca, bo Marquez by tej przewagi nie zrobił, no i później musiałby już walczyć bezpośrednio z Miguelem Oliveirą.
Co nie byłoby proste.
No także no, było super, było fajnie, natomiast no, troszkę tej walki nam zabrakło, no ale zabrakło dzięki sprytowi i klasie Marca Marqueza, który potrafił to wykorzystać.
Marqueza.
Fajna ta rozmowa była właśnie za kulisami zawodników, którzy mówili, popadało, popadało, ale wiesz, nie było ślisko. No tam w jednym zakręcie trochę puszczało, ale tego deszczu było za mało, żeby ten asfalt gdzieś ten, no ta rozmowa, no super, naprawdę.
I znowu to, co nas może nie zaskakuje, ale to, co nas cieszy, jak oni są analityczni, jak potrafią wszystko dokładnie sobie przeanalizować w głowie w trakcie jechania na motocyklu.
Ale ten luz.
To jest kosmos.
Ale to fajnie, że też obserwują motocykl konkurencji, gdzie ty jedziesz tak, gdzie jedziesz tak, gdzie twój motocykl zyskuje, no to są ważne dane.
Tak. No cóż, Valentino Rossi niestety słabiutko i powiedział, że no tempa nie mieliśmy.
Grzegorz, słabiutko to Morbidelli i Vinales.
A Morbidelli, tak, no tak, no można tak powiedzieć.
Valentino Rossi druga Yamaha w tym wyścigu.
Valentino Rossi, który będzie samotny,
W punktach, no. Quartararo, Vinales poza punktami i Morbidelli, no.
w najbliższy weekend będzie samotnym, tym zasadniczym kierowcą w Yamaha Petronas. To wszystko dlatego, że Franco Morbidelli znowu na treningu, pewnie znowu na rancho uszkodził sobie kolano i tym razem już nie jest tak łatwo i przyjemnie.
Długie wakacje dla Morbidellego, bo teraz mamy przecież ostatnią rundę przed przerwą, także dopiero w sierpniu powróci prawdopodobnie Morbidelli.
No myślę, że bardzo długie i to o kulach. I cóż, Morbidelli zastąpiony przez Garretta Gerloffa.
Bardzo ciekawe.
Szkoda, że nie przez ojca Garretta Gerloffa, bo by tam wpadł.
Bardzo ciekawa sytuacja, ale wiesz co, dziwna rzecz, bo był u mnie Paweł Szkopek, zresztą wiesz, bo dzwoniłeś akurat i Paweł mówi, że wedle jego wiedzy, bo Paweł przecież jeździ w serii Superbike, z której pochodzi Gerloff teraz, jest regulamin od tego roku, że nie możesz jechać w żadnych zawodach mniej niż 10 dni przed twoimi wyścigami.
I odebrał.
I czy to znaczy, że nie poleci Gerloff do Donington, które są przecież za tydzień Superbike'i? Czy to znaczy, że Paweł nie zna regulaminu? Czy dla Gerloffa został zrobiony jakiś wyjątek?
Zobaczymy za tydzień. <laughs>
<laughs> Zobaczymy za tydzień. Gary Gerloff, powiem Ci, rok temu mnie zaskoczył. Znaczy on w ogóle mnie zaskakuje w Superbike'ach, jak jeździ jednak nie w fabrycznym zespole, a jest niezależnym kierowcą i daje radę.
Bardzo ładnie.
Co prawda chyba toru Assen nie zna, bo Superbike'i rok temu tam nie jechały. Oni jadą dopiero tam za kolejnej rundzie po Donington, a tor jest no mega trudny.
No będzie to wyzwanie, wiesz, jak to trudny tor jest niezwykle.
No ale ciekawe, bo przecież ktoś musi wejść do Morbidellego w przyszłym roku po odejściu Valentino Rossiego, a jak już powiedział przecież Razali, to za Rossim nie przedłużają umowy.
Do Yamahy Petronas. Dokładnie. No są dwa konflikty na linii Rossi, Petronas, Yamaha. Pierwszy konflikt to jest po pierwsze, że to, co dzisiaj zostało ogłoszone, że zespół Valentino Rossiego będzie przez najbliższe 3 lata wspierany przez Ducati.
Oficjalnie, tak.
Podpisali 5-letnią umowę z Dorną tradycyjnie, bo to każdy musi podpisać. No więc Ducati, VR46 na Ducati i tam pewnie Luca Marini. Co do drugiego kierowcy jeszcze nie wiadomo, bo Bezzecchi, mówi się raczej, że Bezzecchi, chociaż to ciekawe słowa Rossiego były ostatnio, na briefingu powiedział, ale najpierw musimy zrozumieć, czego on tak naprawdę chce od życia.
No mówi się, że raczej Bezzecchi, tak. No, Bezzecchi?
Tak, i to dosyć ostry tekst w wykonaniu szefa, a więc co ciekawe.
Powiedziałeś, że pięcioletni kontrakt, tak? Pięcioletni kontrakt z Dorną, trzyletni z Ducati, więc ewentualnie po 3 latach zmiana marki.
Pięciokrotnie z Dorną, ale trzyletni z Ducati. Suzuki albo Aprilia. Choć nie sądzę.
No myślę, że tak, bo tam widzę, że wszyscy są przeszczęśliwi, tak jak wcześniej mówiliśmy, że Włosi z Włochami, Rosji, Akademia VR46, zawodnicy, idealna sprawa.
Drugi konflikt, bo o tych konfliktach mówię Yamaha Rossi, a drugi konflikt to niestety Aramco Petronas. Myślę, że to jest bardziej solą wokół tutaj niemożności przedłużenia kontraktu. Petronas sobie na to nie pozwoli. Żeby zostawić gościa, który swoimi jeszcze inicjałami firmuje zespół, w którym sponsorem jest Aramco. A to jest ponoć plan Aramco jest ogromny, jeżeli chodzi o wejście do Europy.
Więc
Znaczy, czy uważasz, że byłaby możliwość, żeby Rossi jeździł w Petronasie jeszcze? Znaczy, mi się wydaje, że to już w ogóle nie ma możliwości.
nie jest, jak gdyby zadał mu to pytanie Mateo Alio chyba ostatnio.
No. Grzegorz, tak to już, powiem ci, nie chciałbym, to jest bardzo ciężkie dla każdego, dla każdej strony i dla Rossiego przyjeżdżać tak daleko i dla zespołu.
Ja bym nie chciał tego zobaczyć.
Nawet no nie da się tego w żaden sposób PR-owo obronić.
Dokładnie.
Także no to już po prostu wygląda słabo i wiemy, że to jest ostatni rok dla Rossiego. Pytanie, jak to będzie wyglądało teraz w Assen, bo przecież to jest tor, gdzie Rossi wracał na torze w Assen.
Rossi dzielił i rządził. I ta Yamaha nie musi być bardzo szybka, bo rzeczywiście tam tych prostych tutaj trzeba naprawdę mieć zwinny motocykl.
No, prostych nie ma tak naprawdę. Prostych naprawdę nie ma.
No dokładnie.
Szybkie motocykle, teoretycznie patrząc, Yamaha i Suzuki tutaj, ale to już wiemy, że w tym sezonie ciężko cokolwiek mówić.
To nie działa.
A właśnie, bo jeszcze Suzuki, bo nie powiedzieliśmy o wyścigu
KTM, nie powiedzieliśmy o Suzuki.
w Sachsenring. Mir, początek wydawało się, że będzie gonił stawkę, zaczął gonić i tak samo zaczęli tracić.
I tak samo Rins przecież.
Rins wreszcie skończony wyścig, więc tutaj akurat bym uważał, że to jest pozytywnie. Natomiast jeśli chodzi o Mira, no to troszkę znowu słabo, bo to jest 9. miejsce, no i mistrz świata traci coraz więcej.
No niestety, niestety. Świetny wyścig Pedro Acosty w 120 pionkach, chciałem powiedzieć, Moto 3 i znakomity wyścig Remiego Gardnera.
Moto 3 znowu wygrywa.
Mimo wszystko to narzucenie tempa, przełamanie, takie tenisowe przełamanie Raula wygrane.
Tak. Trzeci wyścig z rzędu wygrany przez Remiego Gardnera, umacnia się na pozycji lidera. Raul Fernandez się wywrócił, a w zasadzie jechali razem, można powiedzieć, więc też ta sytuacja w klasyfikacji generalnej troszkę dla Raula Fernandeza teraz się źle układa.
Dokładnie.
Grzegorz, co się jeszcze wydarzyło? No przede wszystkim zmiana w kalendarzu. Zmiana w kalendarzu.
Tak, no ogromnie.
Carmelo Ezpeleta powiedział, jedziemy, napisałeś.
Lecimy do Stanów. No jedziemy, no Olaf mi napisał, czy motocyklami.
Tak.
<laughs>
Jeśli chodzi o kalendarz, Dorna powiedziała Carmelo Ezpeleta, nie to, że Japończycy powiedzieli, że nas nie przyjmą. Oni jeszcze nie potwierdzili nam, a my powiedzieliśmy, że nie możemy długo czekać, dłużej czekać. To był taki deadline, koniec czerwca, podejmujemy decyzję. Nie jesteście w stanie nam zapewnić 100% dzisiaj informacji, że przyjmiecie nas na Suzuka, no to w takiej sytuacji jedziemy do Austin.
Gdzie powiedziałeś?
I
Na Suzukę?
do Stanów, do Austin. A mówiłem na Suzukę, Motegi oczywiście.
A, do Suzukę, no, na Motegi.
Powiedziałem na Suzukę, bo na Suzuce prawdopodobnie wyścig 8-godzinny będzie, ale jeszcze wracając do tego.
No właśnie tak się coś się.
I jedziemy do Austin, do Teksasu. I było pytanie na konferencji prasowej a propos Marqueza do zawodników, czy oni go jeszcze widzą w walce o tytuł.
<laughs> Gdzie chciałby jeszcze?
I powiem się, zdziwiłem się, że oni tak mówili, że na razie ten Quartararo mówi, no tutaj jest Zarco, na razie nie myślę o Marquezie, ale słuchaj, ta strata punktowa nie jest taka duża.
Austin.
Ja wiem, że w Assen będzie ciężko Marquezowi, ale potem są wyścigi w Austrii, gdzie on przecież walczył.
Austin, gdzie no też to jest tor, gdzie jego tor.
To jest jego tor.
Także powiem Ci, jeżeli Quartararo ma faktycznie tą równą formę, ale jeżeli coś by się zadziało z Quartararo, no to ani Zarco, ani Miller, ani Mir, Bagnaia nie mają tak równej formy, więc gdyby coś się działo z Quartararo, bo dzisiaj jest to ewidentnie faworyt do tytułu Mistrza Świata, no to Marquez może tutaj jeszcze namieszać w tym sezonie.
No do ostatniego razu.
Dzięki jeszcze właśnie tej właśnie rundzie, która dodatkowo nam powstała.
Najbliższy weekend w katedrze prędkości, oczywiście tradycyjne Tourist Trophy na torze Assen od godziny 9 w piątek.
Motocykle elektryczne jeszcze, także będzie nas więcej.
Motocykle elektryczne i jeszcze trzeba pamiętać o tym, że co ja miałem rzecz skłamać? Że z ostatnich ramówek, jak sprawdzałem, jesteśmy na Polsacie Sport Extra w niedzielę ze wszystkimi wyścigami.
Grzegorz, święto.
Czyli muszę częściej chodzić się awanturować.
Jeszcze taki news jeden, dosłownie sprzed chwili, nie wiem, czy słyszałeś.
Że Paweł jedzie w MotoGP?
Nie.
<laughs>
Filip Salacz wyleciał nam z MotoGP, wyrzucony przez zespół. Skrytykował podobno za krytykę działu technicznego, technicznego podejścia, tydzień po swoim pole position, przecież w tym sezonie też było
On zjechał z toru przecież. Wycofał się z wyścigu.
tak. I bardzo ostra reakcja zespołu, natychmiastowe rozwiązanie kontraktu, jest out. Wiedziałem już, że ktoś jest zakontraktowany, ale przed nagraniem nie zdążyłem zobaczyć jeszcze, kto tam za Filipa Salacza, ale to będziemy Was informowali.
Bardzo dziwna sytuacja. Bardzo dziwna sytuacja.
No i Grzegorz, jeszcze śmieszna rzecz.
Czyli będzie jechał pewnie razem z Ryusei Yamanaką, jak znam życie. No bo ten zespół szuka cały czas kierowcy w miejsce Jasona Dupasquier.
No ciekawe, ciekawe. Wracając jeszcze do Marqueza i do Assen. No niby trudny tor, że to przekładanie motocykla bardzo trudne dla Marqueza. I na konferencji prasowej Marquez mówi do Quartararo, chyba że będzie padało.
A ma padać.
A może padać w Assen, takie są prognozy, chociaż i tak jest lepsza pogoda, jeśli chodzi o temperatury, bo jak się skończył weekend w Sachsenring, spojrzałem, co tam się dzieje w Assen w kolejnym weekendzie, miało być jakieś 17 stopni, 19, teraz już tam temperatura na weekend w sobotę chyba 22, w niedzielę 24, dalej 50-60% szans na deszcz, więc może faktycznie padać, ale nie będzie przynajmniej tak zimno.
<laughs> To miało latać, padać cały czas. Słuchajcie, kończymy, bo jest 13:40, o 14:00 są briefingi, nie zdążę na briefing z Marquezem.
Także
A młodym Marquezem.
młody Marquez. Także może być bardzo kolejny, bardzo fajny wyścig może być.
O 14:10 briefing z Gerloffem.
A ciekawe, co ten Gerloff. No taka zagadka dla mnie, jak to wypadnie, czy w ogóle jest szansa. Dawno nie mieliśmy. Ja to lubię tą konfrontację, jak zawodnicy z superbike'ów wpadają do MotoGP.
Dzisiaj nawet oglądałem powtórkę walki na torze Imola Colina Edwardsa z Troyem Baylissem. Miło się na to patrzy. Słuchajcie, bądźcie z nami w piątek od 9:00. Słyszymy się, widzimy i do usłyszenia na razie.